Witajcie! Korzystając z możliwości, odwiedziłem nasze centrum szkoleniowe znajdujące się w Niemczech. Mam okazję poznać nowości, z którymi na pewno się z Wami podzielę. Ale dzięki uprzejmości kolegów postanowiliśmy nagrać jeszcze kilka wideo dotyczące naszych produktów. Odpowiemy w nich na pytania, które zadajecie najczęściej. Jako pierwszy wybieramy zestaw do montażu ościeżnic PRO. Odpowiemy na to, dlaczego śruby są z tworzywa, jak prawidłowo go zamocować, czy też czym różni się zestaw PRO od zestawu Easy. To co? Zaczynamy? Na początku składamy naszą ościeżnicę na płaskiej powierzchni. Następnie bierzemy poziomy element zestawu i mocujemy go przy belce górnej, bo właśnie tutaj znajduje się właściwa szerokość naszego ościeża. Rozsuwamy go maksymalnie, tak aby ten tworzywowy element oparł się o nasze ościeże i blokujemy. Następnie zajmujemy się wręgą. Ten element służy do regulacji szerokości blokady. Kiedy ustawimy go właściwie, blokujemy i sprawdzamy, czy element jest dobrze zainstalowany. Jeżeli element trzyma się sztywno, odpinamy go i przenosimy go w okolice zamka. Następnie w analogiczny sposób przygotowujemy kolejny i mocujemy je około 10 cm od końca ościeża. W zestawie znajdziemy jeszcze dwa dodatkowe elementy, które pozwalają na regulację ościeżnicy w pochyle. Tak przygotowaną ościeżnicę jesteśmy w stanie samodzielnie złapać i zamontować w otworze drzwiowym. Ale pamiętajcie, oprócz tego, aby pilnować pionu i poziomu. A teraz, dlaczego te rączki są z tworzywa? Otóż często na różnych szkoleniach czy spotkaniach pytacie mnie, dlaczego nie można zrobić tego metalowego. Otóż jest kilka bardzo ważnych powodów, które właśnie Wam przedstawię. Po pierwsze, razem wspólnie ustaliliśmy, że kiedy zamontujemy ościeże, okazuje się, że w pomieszczeniu zawsze jest coś tak ważnego, że musimy tam wejść. I to niejednokrotnie. Element tworzywa powoduje, że kiedy wchodzimy i uderzymy w to, nie zrobimy sobie krzywdy. W najgorszym wypadku złamiemy. Ale jest to część wymienna, więc w każdej chwili możemy ją dokupić i nie musimy kupować całego nowego zestawu. Kolejny ważny aspekt jest taki, że gdybyśmy wygięli ten element podczas transportu czy niewłaściwego przechowywania, nie bylibyśmy w stanie go wymienić.
I ostatni, może nie najczęstszy powód, ale taki, że kiedy ościeżnica nam wypadnie, upadnie, taka rączka, która jest tworzywa, uderzy na przykład w płytki i pęknie. Gdyby była metalowa, musielibyśmy dodatkowo wymieniać płytki. A przecież nikt tego nie chce, prawda? Te powody myślę, że jasno pokazują, dlaczego zdecydowaliśmy się właśnie na tworzywo. W zestawie znajdziemy również takie podkładki. To nie jest element dekoracyjny. Służy on do tego, aby wypoziomować nasze ościeże, a w sytuacji, gdy nie kładziemy jej na gotową podłogę, lecz na beton, odseparować od tego, aby nie ciągnęło wilgoci. Więc pamiętajcie, nie wyrzucajcie tego, a schowajcie dobrze, żeby nie zginęło. W tej części filmu wyjaśnię Wam, czym różni się zestaw PRO od rozpórki Easy. Bardzo często na forach internetowych czy spotkaniach piszecie, przecież to to samo, skąd taka różnica w cenie? Po pierwsze, to nie to samo. To są dwa różne produkty. Zestaw PRO składa się z dwóch rozpórek z możliwością regulacji i blokady ościeżnicy w otworze drzwiowym. Z dwóch górnych elementów, które pozwalają blokować i regulować nasze ościeże oraz podkładek izolująco-regulujących. Jest to kompletny zestaw do montażu ościeżnicy wraz z drzwiami w domu. Rozpórka Easy jest pojedynczym elementem pozwalającym przenieść wymiar z górnej belki na środek ościeża. Oczywiście do montażu potrzebujemy minimum dwa takie elementy. Często pytacie mnie również, jak możecie dokupić dodatkową poprzeczkę do zestawu PRO, ponieważ uważacie, że będzie Wam wygodniej. Słuchajcie, macie dwie możliwości. Po pierwsze, możecie dokupić rozpórkę Easy, która będzie pasowała do zestawu, albo jako części zamienne zamówić dodatkową rozpórkę z zestawu PRO. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie pytania i rozwiałem wszystkie wątpliwości. Oczywiście, jeżeli coś nowego się pojawi, śmiało piszcie, dzwońcie, postaram się odpowiedzieć najszybciej, jak to jest możliwe. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!